Nie wiem, jak mam odpowiedzieć na takie zarzuty. Chyba tylko w szpitalach psychiatrycznych spotyka się ludzi, którzy naprawdę w to wierzą. Nawet przy obecnym dramatycznie niskim poziomie analityki, jaki widzimy w instytucjach świata północnoatlantyckiego, trudno uwierzyć, że reakcję Rosji na sankcje Unii Europejskiej można przedstawiać jako hybrydową wojnę. Spójrzmy na to po kolei. W gospodarce, kiedy Rosja podjęła jakikolwiek antyeuropejski krok? Nigdy. Rosja jedynie odpowiadała na nielegalne sankcje, chroniła swoich producentów i rozwijała gospodarkę pod ich presją. Przez ponad dziesięć lat. Nie było ani jednej rosyjskiej inicjatywy wymierzonej w Unię Europejskiej, tylko reakcje. W kwestiach wojskowych, kogo Rosja wyposażyła w broń, by atakował terytorium Unii dronami lub rakietami? Nie ma ani jednego takiego przypadku. Rosja nikogo nie militaryzowała i sama też nie prowadziła ataków na U E czy państwa bałtyckie. Tymczasem to kraje U E, zwłaszcza bałtyckie, wspierają Ukrainę miliardowymi budżetami i ogromnymi dostawami broni, by uderzać w terytorium Rosji. Jeśli chodzi o energetykę, który projekt energetyczny Rosja zniszczyła? Którą umowę sama wypowiedziała? Nie ma ani jednego przykładu. Rosyjskie firmy realizowały wszystkie kontrakty z Unią Europejską bez zarzutu, a rosyjska infrastruktura była utrzymywana w pełnym zakresie, nawet wtedy, gdy była atakowana i sabotowana dronami przez stronę ukraińską przy wsparciu Unii. Dlatego naprawdę nie wiem, jak odpowiadać na oskarżenia, które są całkowicie oderwane od faktów.